W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Dom oparty na skale, prowadzony przez Ducha, dom oparty na skale, dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Dom oparty na słowie, dom posłuszny duchowi, dom pełen pokory, dom. Dom oparty na skale, prowadzony przez Ducha, dom oparty na skale miłości. Dom oparty na słowie, dom pełen Jezusa i z Maryją przy Tobie. Dom, dom pełen Jezusa, dom pełen Jezusa, dom pełen Jezusa, dom pełen Jezusa, dom.
Na cześć Przeczystego Serca Świętego Józefa.
Przeczyste serce świętego Józefa, udziel nam Twojej słodyczy i miłości. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przeczyste serce świętego Józefa, daj nam Twoją cichość i pokorę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przeczyste serce świętego Józefa, użycz nam Twego posłuszeństwa. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przeczyste serce oblubieńca, zjednoczone z Najświętszym Sercem Jezusowym i niepokalanym Sercem Maryi, pozdrawiamy Cię naszymi sercami i prosimy Cię, bądź naszym przewodnikiem do domu Ojca i bądź przy nas w każdy czas, abyśmy zawsze potrafili pełnić wolę Bożą, naśladując Twoje posłuszeństwo i oddanie. Serce Józefa czyste i pełne miłości, bądź naszym drogowskazem. Amen. Jezus, Maryja, Józef, sercom waszym oddajemy serca nasze. Jezus, Maryja, Józef, sercom waszym oddajemy serca nasze. Sercom waszym oddajemy serca nasze. Rozważanie trzecie na pierwszą środę miesiąca. Przeczyste serce świętego Józefa, pełne troski i opiekuńczości. Wielkość świętego Józefa wynika przede wszystkim z roli, jaką otrzymał w dziele zbawienia jako opiekun Syna Bożego u boku Maryi. Jego wielkość ukryta jest również w tym, że mimo przeciwności życiowych zawsze pozostał wierny Bogu i cierpliwie znosił wszelkie trudności.
Wśród zwykłych obowiązków pozostał człowiekiem modlitwy, otwartym na głos Boga. Pozostał też do końca wierny miłości Jezusa i Maryi. Któż z nas nie chciałby mieć tak przemożnego obrońcy i opiekuna, któremu Bóg, Ojciec, powierzył swego jednorodzonego Syna? Sama Maryja nazywa Józefa ojcem Jezusa. W sercu Józefa pozostawała zaś milcząca tajemnica, że jest zaledwie cieniem prawdziwego Ojca dla tego przedziwnego dziecka. Lecz razem z Jezusem Bóg powierza Józefowi także jego matkę Maryję. Józefa i Maryję łączy nie tylko wzajemna miłość i jedna wiara, ale też wspólna tajemnica związana z Jezusem. Prośmy, aby nasze serca biły w rytmie tych trzech serc. Święty Józefie, oddając cześć Twemu przeczystemu sercu, pragniemy wraz z Tobą wynagrodzić niepokalanemu sercu Maryi za wszelkie zniewagi przeciwko jej Bożemu macierzyństwu i nieuznawanie w niej Matki ludzi. Najświętsza Maryja Panna obdarzyła Cię swoją małżeńską miłością, a Ty okazywałeś jej każdego dnia dowody oddania, wierności i szacunku. Poznałeś jej świętość i pragniesz, aby każdy człowiek miał dla niej taką samą cześć i szacunek, jaki Ty jej okazywałeś. Dla zasług i przywilejów Twojego serca wyproś nam łaskę. Przez wzgląd na Boże Macierzyństwo Twojej oblubienicy Maryi, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, wstawiaj się za nami.
Litania do Przeczystego Serca Świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, czuwające przy sercu Jezusa w Betlejem, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, przejęte troską o losy rodziny w Egipcie, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, zjednoczone z sercem Jezusa i Maryi, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, napełnione łaskami, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, lilio pokory, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, mieszkanie wielu cnót, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, wzorze czystości i posłuszeństwa, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, gorejące zawsze miłością do Boga, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, sługo wierny i mądry, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, pełne troski dla błądzących i grzesznych, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, filarze prawdy, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, filarze Świętej Matki Kościoła, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, pełne opiekuńczości, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, słodyczy miłości, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, ucieczko w przeciwnościach, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, pociecho zatroskanych, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, nadziejo wątpiących, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, pogromco złych duchów, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, w pokorze najgłębsze, módl się za nami.
Przeczyste serce świętego Józefa, w bogobojności najwyższe, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Panie. Przejrzał go Pan przed wiekami i wybrał na siedzibę wszelkich cnót. W czystości archanielskiej, jak kwiat lilii. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Módlmy się. O przeczyste serce Józefa, serce najczcigodniejszego patriarchy, serce świętego oblubieńca Matki Jezusowej, serce najszlachetniejszego Ojca, Karmiciela naszego Zbawcy, wyjednaj nam u Syna Bożego łaskę, abyśmy mieli serca podobne Tobie w milczeniu, słodyczy, pokorze i miłości. O serce świętego Józefa, czuwaj nad nami i wspieraj po wszystkie dni naszego życia. Amen. Ofiarowanie swego serca świętemu Józefowi po Komunii Świętej. Święty Józefie, najmilszy Bożemu sercu, Ty złożyłeś Bogu najdoskonalszą ofiarę z samego siebie i najgoręcej pragniesz pozyskać wszystkie serca dla Chrystusa. Z głęboką pokorą przynoszę do Ciebie moje nędzne i grzeszne serce i składam je w Twoje błogosławione ręce, w objęciu których tak miłośnie biło boskie serce Dzieciątka Jezus. O święty Józefie, najukochańszy mój Ojcze, weź moje biedne serce, uproś mu całkowite oczyszczenie z grzechów i doskonałe oderwanie się od wszystkich marności tej ziemi. Niech za Twą przyczyną rozpali je ogień miłości Bożej, przemieni i ukształtuje na wzór Twego serca, aby znalazło w nim upodobanie boskie serce Jezusa.
Złóż je na ofiarę Najsłodszemu Zbawicielowi i Jego niepokalanej Matce, aby będąc ich wyłączną własnością na tej ziemi, w niebie także wielbiło i kochało Jezusa i Maryję i z Tobą, święty Józefie, chwaliło Boga w Trójcy Jedynego na wieki wieków. Amen. W sercu Twoim, Jezu Chryste, w sercu Twoim, o Maryjo, w sercu Twoim, mój Józefie, nasze serca niechaj żyją. W sercu Twoim, Jezu Chryste, w sercu Twoim, o Maryjo, w sercu Twoim, mój Józefie, niechaj żyją. Wzbudzenie intencji na zakończenie. Józefie Sprawiedliwy, ofiarujemy nasze nabożeństwo do Twego przeczystego serca, Twojemu przybranemu Synowi i naszemu Panu i Odkupicielowi Jezusowi Chrystusowi, jako zadośćuczynienie za grzechy przeciwko Jego Najświętszemu Sercu i niepokalanemu Sercu Maryi, aby nasz Pan okazał nam swoje miłosierdzie i udzielił łaski, o którą z pokorą prosimy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.